Nareszcie długi majowy weekend. Przez moje zamiłowanie do gotowania, pieczenia to od rana nie wiem, w co ręce włożyć. W moim dzisiejszym obiadowym menu pojawiła się najlepsza jaką do tej pory jadłam aksamitna pomidorowa z passaty od Łowicza. Zawsze używałam własnoręcznie robionego przecieru z pomidorów lub kupnego w słoiczku, lecz tym razem stwierdziłam, że muszę spróbować tej pysznej passaty, o której już kilka razy słyszałam. Jak dla mnie rewelka. Przygotowałam ją z mnóstwem przypraw, dużej ilości pietruszki, czosnku plus dodatkowo podałam ją w troszkę innym wydaniu, ponieważ skusiłam się na domowe, zapiekane grzanki z bagietki. Całość wyszła tak pyszna, że Troszkę mi zajęło zrobienie napisu Łowicz. Mam nadzieję, że jest dość wyraźny, bo bardzo się starałam, jednak z moimi zdolnościami bywa różnie. P. Udanego odpoczynku. Przepis na aksamitna pomidorowa z passaty. Składniki: 1 duża passata pomidorowa firmy Łowicz, 1 cebula, 4 ząbki czosnku, 1 łyżka oliwy, duża garść posiekanej natki pietruszki, 1/2 łyżeczki papryki słodkiej, szczypta papryki ostrej, szczypta pieprzu, szczypta soli, 400 ml bulionu warzywnego, 2 łyżki śmietany 18%, 1 łyżka mąki. Dodatkowo bagietka zwykła lub czosnkowa. Kopiuj aksamitna pomidorowa z passaty. Przepis krok po kroku. Krok 1. Na patelni podsmażamy na oliwie z oliwek pokrojoną w kostkę cebulę oraz przeciśnięty przez praskę czosnek do zeszklenia. Krok 2. Passatę przelewamy do garnka. Dodajemy do niej przesmażoną cebulę, posiekaną natkę pietruszki oraz pozostałe przyprawy. Krok 3. Bagietkę kroimy w poprzek. Polewamy oliwą z oliwek oraz posypujemy oregano plus dodatkowo przeciśniętym przez praskę czosnkiem. Piec około 10 minut w temp 180 stopni. Krok 4. Ręcznym blenderem miksujemy całość, aby cebula, czosnek i pietruszka połączyły się z przecierem. Całość zagotowujemy, dodajemy wymieszaną w kubku śmietanę, mąkę oraz pół szklanki bulionu i gotujemy na małym ogniu przez 15 minut. Po tym czasie dodajemy resztę bulionu i ponownie zagotowujemy. Sprawdzamy, czy zupa jest odpowiednio doprawiona. Zdejmujemy z ognia, podajemy z grzankami.